Chwała Panu Bogu. Witam Was serdecznie, bracia i siostry, imieniem Pana Jezusa Chrystusa. Mamy ten dobry czas w tej chwili wieczorowej, że tak w spokoju mogliśmy przyjść na to miejsce. Może niektórzy po dniu pracy, może nieco zmęczeni, ale odpoczywając może fizycznie, możemy budować się właśnie z tego źródła Bożego, z tego Bożego błogosławieństwa, które Pan gotowy jest i chce udzielać wszystkim, którzy przychodzą do Niego w tym poczuciu: potrzebuję Cię. Ci, którzy czują to, wyrażają to, na pewno się nie zawiodą, ponieważ otrzymają od Boga pomoc w takim zakresie, w takim czasie i w takiej formie, jak Bóg będzie uważał za najbardziej dobre na dany czas i jak najbardziej skuteczne. Chciałbym, abyśmy jeszcze wspólnie razem na tym miejscu rozważyli taki bardzo ważny i istotny temat do tego, cośmy już słyszeli, który jest ważnym czynnikiem w naszym życiu, u każdego. Jest to taki czynnik, którego nie słychać i nie widać, a ma bardzo duży wpływ, albo pozytywny, albo negatywny na życie człowieka. Duchowe życie, psychiczne życie, ale i również takie rodzinne, czy w stosunkach, czy relacjach między ludźmi. Chciałbym na wstępie odczytać jeden wiersz z Psalmu dziewiętnastego, to jest piętnasty wiersz, ostatni wiersz tego psalmu. I tu jest taka modlitwa, takie życzenie, taka prośba przed Bogiem, którym psalmista się zwrócił i mówi: niech znajdą upodobanie słowa ust moich i myśli serca mego u Ciebie, Panie, opocho moja i odkupicielu mój. Prośba. Prośba o to, aby u Pana znalazły upodobanie. W tym przypadku psalmista mówi, że słowa ust moich i myśli serca mego u Ciebie, Panie. To znaczy, że mówił o sobie, nie o drugim. I chciałbym, abyśmy tak wspólnie razem w świetle Bożego Słowa rozważyli my dzisiaj, czy nasze słowa i nasze myśli znajdują upodobanie u Boga. A z tego względu, że to jest dość taki ważny i szeroki temat, to ja się skupię tylko na myślach. Może kiedyś indziej, może zwrócimy uwagę na wypowiadane słowa. Ale tutaj mówi, że by znalazły upodobanie u Pana właśnie myśli serca mego.
No to każdy z nas, każdy człowiek został obdarzony przez Boga taką zdolnością, takim intelektem. Coś to wspaniałego jest, że możemy myśleć. Jest to taki wewnętrzny obszar naszej osobowości, gdzie jesteśmy zdolni myśleć. Myślę, nie będę się zatrzymywał nad tym, ponieważ my wszyscy wiemy, że kiedy człowiek nie może spać, leży, to myśli. Kiedy pracuje coś, może myśleć i powinien myśleć. W wielu innych okolicznościach, kiedy będzie czytał Słowo Boże, to też myśli, analizuje to w sobie. Kiedy się modli, to też ono musi wypływać z wewnątrz, bo zanim wypowiem słowa przed Bogiem mojej modlitwy, czy do kogokolwiek, to najpierw ono jest w myślach, wewnątrz, w człowieku. I to jest takie bardzo istotne i ważne, ponieważ od rodzaju myśli zależny jest pokój duszy, postawy i reakcje ludzi. Najpierw wszystko jest tam, w sercu, w myśli. I Pan Jezus Chrystus właśnie podkreślił też takie słowa, znajdujemy w Ewangelii Mateusza w piętnastym rozdziale, że z serca pochodzą. I tam wylicza wiele złych takich spraw i mówi również i myśli. Akurat w tym przypadku Pan Jezus Chrystus mówił o takiej tej stronie negatywnej, ale również mogą pochodzić i z serca wiele rzeczy i również myśli pozytywne. Pozytywne myśli. I jak wspomniałem właśnie, że to mieści się w człowieku i to ma duży wpływ na każdego człowieka. No skąd się biorą myśli? Gdybyśmy tak chwileczkę się zastanowili, no skąd one się biorą? Że człowiek myśli, prawda? Ktoś mówi tak, przyszło mi na myśl. Nieraz ta myśl tak wpadnie bardzo szybciutko. I nieraz człowiek nawet nie skłaniał się, żeby o czymś takim myśleć, a taka myśl przyszła gdzieś skądś. Tak wpadła jak jaskółka. I tutaj, kiedy dobrze się zastanowimy, to możemy zauważyć, że są takie trzy źródła, z których wywodzą się myśli. Jedno źródło, można by powiedzieć, to jest z naszego intelektu. My jako ludzie, jak już wspomniałem poprzednio, potrafimy myśleć. I niekiedy się skupiamy i po prostu podejmujemy świadomie decyzję, czy skłaniamy się do tego, że się skupiamy myślą na danej sprawie. Czy ktoś odrabia lekcję, czy ktoś może akurat wykonuje pracę, czy cośkolwiek innego, musi nad tym pomyśleć.
Musi się zastanowić, przemyśluje, jak ta sprawa będzie lepiej, prawda? Czy podjąć jakąś decyzję um, życiową. Człowiek myśli, przemyśluje, jak ono będzie. I ono tworzy się od człowieka. I oczywiście mogą to być myśli dobre, pochodzące z intelektu człowieka, mogą być myśli złe. W zależności, w zależności od sytuacji. Ja czytam Słowo Boże, u jakich ludzi jakie są myśli. Ale tutaj chcę podkreślić takie drugie źródło. Drugie źródło pochodzenia myśli to jest od złego. Że zły przeciwnik, on stara się niekiedy rzucić myśl człowiekowi. To jak tą strzałę ognistą rzuci do człowieka. I e, oczywiście, czy człowiek jest bezradny w tym przypadku? No co ja poradzę, jak mi taką myśl dał? Nie, nie jest bezradny. Kiedy wglądniemy do Bożego Słowa, to my zauważamy, że człowiek ma daną taką po prostu um, siłę, że może zapanować nad tym, może decydować o tym. Jest to wola człowieka. Że człowiek może przyjąć daną myśl, może ją pielęgnować, może też i ją odrzucić. I taki trzeci, właśnie takie trzecie źródło, którego pochodzą dobre myśli, to jest od Boga, od Ducha Świętego. Przychodzą dobre myśli. Tu chciałbym podkreślić od razu, że e, oczywiście te myśli, które są od Boga, one nigdy nie będą złe. One będą dobre. Natomiast te myśli, które pochodzą od złego, od przeciwnika dusz naszych, od szatana, one nigdy nie będą prowadzić do dobrego. Chociaż może czasami będą mieli pozór, pozór czegoś dobrego, ale to nie będzie miało zdrowych pobudek, czystych pobudek. One będą jakoś tam podrobione. Świadomie lub nieświadomie przez człowieka. Taki przykład, który chciałbym yy, wspomnieć tylko, to przypominamy sobie, kiedy Pan Jezus Chrystus mówił o swojej męce, o swoim cierpieniu do swoich uczniów. A apostoł Piotr mówi do Pana Jezusa: zlituj się nad tobą, to, to nie może przyjść na ciebie, absolutnie. On sobie nie mógł pogodzić się w głowie, żeby Pan Jezus był e, bity, poniewierany, żeby ktoś targnął się na jego życie, widział tyle cudów, widział tyle razy, jak Pan Jezus Chrystus uszedł przed kamieniami. To nie, to niemożliwe jest. Zlituj się nad sobą jeszcze, mówi do Pana Jezusa. A tam Pan Jezus powiedział takie, takie ostre słowa.
Idź precz ode mnie, szatanie, ponieważ nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. Pomyślał o, o ludzkim. On nie rozeznał tej myśli. To nie znaczy to, że apostoł Piotr był negatywnie nastawiony do Pana Jezusa. Czy źle życzył Panu Jezusowi? Czy może był tak złym człowiekiem, że on po prostu no, nie miał dobrych myśli. Według niego on miał dobrą myśl. Nie rozeznał, skąd ona przyszła. Nie zrozumiał. Pomyślał po ludzku, po, po człowieczemu, a to był też taki pewien chwyt ze strony złego, który no, chciał jakoby nie dopuścić czy odwieść właśnie od realizacji e, Boga, e, woli w Jezusie Chrystusie. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę, jak wspomniałem, na to, od czego są uzależnione też i myśli w człowieku. Kiedy my wglądniemy do księgi proroka Izajasza, to takie jedno zdanie chciałbym przeczytać z trzydziestego drugiego rozdziału. I tu powiada w ten sposób, w ósmym wierszu. Lecz szlachetny ma myśli szlachetne i on obstaje przy tym, co szlachetne. Moglibyśmy tutaj dużo mówić w tej chwili na ten temat, co byśmy zaliczyli, co jest szlachetne, co nie jest szlachetne, ale jestem przekonany o tym, że jako ludzie wierzący jesteśmy no, w stanie jakoby tak rozeznać te sprawy, przynajmniej sami w sobie, właśnie co jest szlachetne. I potem właśnie możemy też poznawać charakter człowieka, stan duchowy człowieka, szlachetny, to znaczy się taki Taki uczciwy, taki, który tam nie ma obłudy, nie ma tam jakichś, można by powiedzieć, złych zamiarów i tak dalej. Ma dobre myśli, dobre życzenie, chce je realizować. A drugie miejsce, które chciałbym przeczytać, to jest z Psalmu trzydziestego szóstego. To jest coś odwrotnego tutaj napisane. I przeczytamy sobie to, ponieważ ono jest w tym przypadku takie dość wymowne. Psalm trzydziesty szósty. Ja przeczytam tu drugiego wiersza. Wstępne podszepty ma bezbożny we wnętrzu serca swego. Nie ma bojaźni Bożej przed oczyma jego, bo schlebia sam sobie w oczach swoich, że nieprawość jego nie będzie wykryta i znienawidzona. Słowami ust jego są niegodziwość i fałsz. Nie chce być rozumnym i dobrze czynić. O niegodziwości myśli na łożu swoim, staje na niedobrej drodze, nie brzydzi się złym. I tutaj jest pokazane, jacy ludzie, którzy źli są, mają te złe myśli. Dopuszczają te złe myśli, pielęgnują te złe myśli. I tutaj mówi, że o niegodziwości myślą nawet na łożu swoim. Kiedy leżą, to właśnie już przemyślują, w innych miejscach jest napisane, a kiedy wstaną, to je właśnie realizują. Drodzy, chciałbym tutaj zwrócić uwagę że Pan Jezus Chrystus i również Pan Bóg doskonale zna myśli człowieka. Zna. Myślę, że nie mamy wątpliwości co do tego. Moglibyśmy odczytać. Jeszcze nie ma słowa na ustach moich. Ty je znasz całe. Psalmista powiada, że znać myśli i Pan Jezus Chrystus też jest napisane w Ewangelii, że znał myśli ludzi. Znał. No i oczywiście my też znamy myśli, ale swoje. Swoje, nie drugich. I czasami nawet ludzie wypowiadają się w ten sposób, że o, ja wiem, co on myślał. Ja wiem, co miał na myśli i tak dalej. Możemy się w tym pomylić w takich twierdzeniach i nie powinniśmy być takimi szybkimi, no bo ponieważ dopiero możemy poznać kategorię działania czy, czy myśli w owocach. Kiedy człowiek już zaczyna realizować swoje myśli w jakichkolwiek postawach, zachowaniach, no to wtedy zauważamy, czy to pochodzi od dobrego, czy od złego. Drodzy, jak bardzo ważne jest to, abyśmy umieli odróżnić, odróżnić, skąd przychodzą myśli do naszego serca. I to jest bardzo ważny punkt dla wszystkich nas, ludzi, którzy myślimy. To nie jest tak, że ktoś powie, że on jest bezmyślny. No mógł się pomylić, mógł się nie zastanowić, ale myśli to ma każdy człowiek. Co nam pomoże w rozróżnianiu myśli, skąd one przychodzą? To jest bardzo ważne. Gdybyśmy wglądnęli do listu do Hebrajczyków, w czwartym rozdziale my znajdziemy takie słowa zapisane. Od dwunastego wiersza może przeczytam. Bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikający aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów, szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli serca. Słowo Boże rozsądza. Ono nam pokazuje. I teraz, kiedy pojawiają się myśli w nas, to myśmy je powinni przepuścić, można by tak powiedzieć, przez ten filtr Bożego Słowa w pierwszej kolejności. Czy te myśli, czy te zamiary, czy nasze pobudki, które w nas są, czy one są zgodne ze Słowem Bożym, czy przeciwne? Dziękować Bogu, że mamy wszyscy Biblię, może nawet niektórzy mają w różnych przekładach.
Umiemy wszyscy czytać. A nie tylko to. Myślę, że po dłuższym używaniu Słowa Bożego mamy w pamięci wiele miejsc Pisma Świętego dotyczące wielu sytuacji, okoliczności, gdzie my wiemy, jak powinno być. I już kiedy się rodzi ta myśl, czy wpadła myśl do naszego serca, do naszego umysłu, myśmy powinni ją, jak wspomniałem, bardzo szybko weryfikować. Myśmy bardzo szybko powinni ją skontrolować. Skąd ona pochodzi? Jaki ma charakter? Do czego by ona nas skłaniała? Do czego nas może doprowadzić? I tutaj drugi taki bardzo istotny czynnik, kiedy, jak my możemy poznać myśli nasze, tu chciałbym takie może zacytować jeszcze słowa sto trzydziestego dziewiątego psalmu. I tutaj są zapisane dwa wiersze, przeczytam, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty. Badaj mnie, Boże, i poznaj serce moje. Doświadcz mnie i poznaj myśli moje. I zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady, a prowadź mnie drogą odwieczną. A więc modlitwa do Boga. Jeżeli czasami przychodzą myśli, przychodzą i przychodzą jakoś, no nie możemy ich zlokalizować, nie możemy po prostu yy, zrozumieć, jak na te myśli reagować. Zwróćmy się z modlitwą do Boga. Poprośmy Pana Boga o Jego światło, o Jego pomoc, Jego kierownictwo. I Bóg przyjdzie nam z pomocą wtedy, abyśmy tak szybciutko nie biegli, czy, że tak powiem, nie poddawali się tym myślom, które przychodzą. I tu wracam do tego pytania, które poprzednio zadałem. Czy my mamy władzę? Czy my mamy jakiś wpływ na nasze myśli? Oczywiście, że tak. Można by znowu odczytywać wiele miejsc Pisma Świętego. To nie znaczy to, że człowiek wierzący, czy szlachetny, czy bojący się Boga, do niego tam nie wpadnie nigdy myśl jakaś, która nie będzie pochodzenia Bożego. Może to wyniknąć niekiedy w danej sytuacji jakiej słabości intelektu czy braku jakiegoś rozeznania u człowieka, względnie też i ze strony złego. Ale zwróćmy uwagę, co powiedział apostoł święty Paweł, kiedy pisał do ludzi wierzących w Koryncie. Odnośnie właśnie tej dziedziny, to jest tak bardzo ważne, abyśmy zwrócili uwagę. Drugi list apostoła Pawła do Koryntian, dziesiąty rozdział. I tutaj może znowu Przeczytam dwa wiersze, czwarty i piąty. Gdyż oręż nasz, którym walczymy, nie jest cielesny, lecz ma moc burzenia warowni dla sprawy Bożej, nim też unicestwiamy złe zamysły i wszelką pychę podnoszącą się przeciwko poznaniu Boga i zmuszamy wszelką myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi. Zmuszamy. Mamy oręż. To więc musimy wiedzieć, że jeżeli trwamy w Jezusie Chrystusie i mamy ten Boży oręż, pragniemy Bożej sprawiedliwości, a pojawi się czy zjawi się myśl, która by była niewłaściwa, więc my musimy unicestwić. My musimy po prostu yy, zmusić tą myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi. To znaczy odrzucić tą myśl, wyrzucić od siebie. Ewidentnie nie dać jej miejsca. Mamy tą zdolność od Boga, że możemy odrzucić pewne myśli, a pewne myśli przyswoić. Nawet jeżeli byśmy, no, będę, ktoś powie tak, będę czekał, aż mi wpadnie jakaś wspaniała myśl. Drodzy, jeżeli będziemy chcieli myśleć o tym, co Boże, to my się zwrócimy do Słowa Bożego. My zaczniemy rozmyślać o sprawach Bożych. Błogosławiony mąż. Czytaliśmy, czytać możemy w pierwszym psalmie, który rozmyśla o zakonie pańskim we dnie i w nocy. O tym rozmyśla, na tym się skupia. I na tym mu zależy. To znaczy decyduje człowiek, czy będę pielęgnował sobie złe myśli, czy będę pielęgnował dobre. I tu jest bardzo ważna rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę, że jeżeli damy miejsce złym myślom i będziemy je pielęgnować, to one będą nabierać takiej mocy, że w końcu zniewolą nas do tego i doprowadzą niekiedy do realizacji złych rzeczy. Zacznie się niewłaściwa mowa, niewłaściwe postawy, reakcje mogą to być w kościele, mogą to być w małżeństwie, mogą to być w rodzinie, w sąsiedztwie, w miejscu pracy i tak dalej. I może doprowadzić do upadku duchowego człowieka. Nie tylko to, że człowiek się gdzieś tam dopuści grzechu, ale sam w sobie będzie, że tak powiem, no zniszczony. Będzie ubezwładniony. Nie będzie sobie mógł później poradzić z tymi myślami, bo będą chodzić za nim. Już nie będzie miał siły po prostu, żeby się im przeciwstawić. Bo one nabiorą mocy. I dlatego jak bardzo ważne jest od razu, że tak powiem, kiedy się pojawi jakaś myśl, aby natychmiast ją weryfikować, aby natychmiast ją skontrolować i aby właśnie dążyć do tego, aby nie było, nie było takich złych myśli nigdy w nas. Dla naszego pokoju, bo wtedy będzie pokój, wtedy będzie błogosławieństwo, wtedy będzie taki ten duchowy komfort, kiedy zawsze będę dobrej myśli. Nie będę już wspominał, drodzy, o pewnych przykładach biblijnych, gdzie myśli człowieka, złe myśli, które przyjęli, doprowadziły do tragedii. Do tragedii takiej życiowej i duchowej. I później jeszcze one się udzieliły, czy miały wpływ na następne pokolenia, na innych ludzi. Chociażby takim przykładem mógłby być Jeroboam. Taki tylko wspomnę, kiedy sam prorok Achiasz przyszedł do niego i przekazał mu poselstwo Boże, że Bóg oderwie królestwo od Salomona i będzie jemu dane właśnie te dziesięć pokoleń narodu izraelskiego i on będzie królował. I tam była mu dana obietnica. Jak ktoś chciał się bliżej zapoznać, w jedenastym rozdziale pierwszej Księgi Królewskiej tam jest opisane. I wiecie, tam jest takie zdanie napisane. Kiedy on już stał się tym królem po jakimś czasie, królem Izraela, tych dziesięciu pokoleń, to przyszło mu na myśl, tam jest tak jest napisane. I ta myśl była bardzo zła, przeciwna woli Bożej. I on ją zrealizował. I doprowadził do tragedii siebie, swój ród i Izraela. I wielokrotnie, jak czytamy później dzieje Izraela, zauważamy, że ciągle ludzie tkwili w grzechu Jeroboama. I to taki przykład tylko, który chciałbym wspomnieć. I dlatego też, drodzy, chciałbym was zachęcić, samego siebie i nas, abyśmy pamiętali, mieli to na uwadze, że dopóki będziemy żyć na tej ziemi, będziemy mieć myśli. Te myśli będą przychodzić z różnych stron, abyśmy byli bardzo ostrożni. Przede wszystkim dla własnego e, życia duchowego, dla pokoju wewnętrznego, dlatego abyśmy gdzieś nie byli, że tak powiem, sprowadzeni do tego, aby złe myśli znalazły w nas miejsce do tego, aby nas doprowadzić do tragedii, do upadku. Jest taka recepta, którą chciałbym odczytać z Pisma Świętego Nowego Testamentu, bardzo znane słowa w liście do Filipian, apostoł Paweł do tych ludzi wierzących, on powiada takie słowa w czwartym rozdziale listu do Filipian i tutaj powiada tak. List do Filipian, Tak, czwarty rozdział od szóstego wiersza powiada: nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Wreszcie, bracia, myślcie tylko o tym, co prawdziwe, co poczciwe, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co chwalebne, co jest cnotą i godne pochwały. Czyńcie to, czego nauczyliście się i co przyjęliście, i co słyszeliście, i co widzieliście u mnie, a Bóg pokoju będzie z wami. Gdyby nie było takiej możliwości, że my decydujemy o tym, jakie będą myśli w nas, to apostoł Paweł by tego nie napisał. To jest w naszej kompetencji. I właśnie tu jest tak bardzo ważne, że o to powinna być nasza troska, w tym kierunku powinny być nasze modlitwy i błagania do Boga. Jak na wstępie było czytane słowa o tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. Właśnie tam, żeby były skierowywane nasze myśli. To nie znaczy to, że nie będziemy myśleć o domu, o wychowywaniu dzieci, o pracy, o, o wielu sprawach, ale tym nadrzędnym, priorytetowym dążeniem, tą myślą zawsze, aby być skupionym na tym, co od Boga, na tym, co czyste, jak tutaj powiada, co prawdziwe, co poczciwe, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co chwalebne, co cnotą i godne pochwały. Abyśmy to pozostawiali, abyśmy to rozwijali w sobie, abyśmy w tym się umacniali. I dalej mówi, abyśmy to czynili. To, co będzie dobre. I te dobre myśli, kiedy my zaczniemy realizować w małżeństwie, w rodzinie, w kościele, w sąsiedztwie, w miejscu pracy, to będą takie wspaniałe świadectwo i będziemy światłością dla otoczenia i sami wewnątrz będziemy mieli ten wewnętrzny pokój, który przewyższa wszelki rozum. Myślę, że wszyscy tego pragniemy, że wszystkim na tym zależy nam, bo wtedy naprawdę jest, człowiek się tak dobrze czuje. I dlatego chciałbym was zachęcić, drodzy, ku temu, abyśmy mogli przyjść przed oblicze Boże, tak gorąco Pana Boga poprosić, aby dał nam przede wszystkim takie światło, taką, takie zrozumienie, abyśmy każdego dnia byli czujnymi i kontrolowali nasze myśli. Abyśmy starali się zachowywać i pielęgnować dobre myśli pochodzące od Boga, poprzez Słowo Boże, poprzez Ducha Świętego, abyśmy zdecydowanie odrzucali wszelkie złe myśli i abyśmy te myśli pielęgnowali dobre i je realizowali. Przykłonimy nasze kolana i będziemy o to prosić Pana Boga.